Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Pigułce Wiedzy z Expert for You. Podczas dzisiejszego spotkania odpowiemy sobie na pytanie, przez jak długi okres przechowujemy dane osobowe osób ubiegających się o przyznanie świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Zapraszam Państwa do oglądania dzisiejszego spotkania. W związku z ubieganiem się o świadczenia socjalne Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, no należy mieć na uwadze, że pracodawca, czy też gremium, które zajmuje się przyznawaniem świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, gromadzi e, odpowiednie dane osobowe pracownika, no, który aplikuje o przyznanie jakiejś pomocy właśnie z tego Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Zasada jest, podstawowa jest taka, że no, po weryfikacji tych wszystkich dokumentów yy, i po pozytywnym bądź też negatywnym załatwieniu takiego wniosku pracownika, te dane osobowe powinny być albo zwrócone pracownikowi, albo zniszczone przez tego pracownika. Przy czym tutaj należy też zwrócić uwagę na to, że dane osobowe mogą być jednak przechowywane przez dłuższy okres czasu. I chodzi tutaj tak naprawdę o dwie takie podstawowe sytuacje. No, pierwsza sytuacja jest taka, że związek zawodowy może skorzystać ze swojego uprawnienia, jeżeli stwierdzi, że jakieś świadczenia nie są przyznawane zgodnie z przepisami ustawy o Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych, to ma trzy lata na to, żeby wystąpić do sądu pracy o wypłacenie właśnie o zwrot tych świadczeń na konto Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. I z tego powodu no, racjonalnym wydaje się, aby pracodawca przynajmniej część dokumentów potwierdzających według niego zasadność przyznawania tych świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych przechowywał na potrzeby tego ewentualnego procesu. No, druga sprawa wiąże się z tym, że jeżeli chodzi o świadczenia Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, to zwolnione są one od składek na ubezpieczenie społeczne, a także one korzystają tutaj z ulg, czy też całkowitego zwolnienia od podatku dochodowego od osób fizycznych. To jak gdyby podlega weryfikacji przez odpowiedni organ kontroli Krajowej Administracji Skarbowej. No i jeżeli chodzi o te dwa wymienione przed momentem przeze mnie organy, no to należy pamiętać o tym, że jeżeli chodzi o organ Krajowej Administracji Skarbowej, to on, weryfikując jak gdyby zwolnienie od podatku dochodowego od osób Fizycznych świadczeń Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych może się cofać do okresu pięć lat wstecz od końca roku kalendarzowego, kiedy powstał obowiązek podatkowy związany z wypłaceniem jakiegoś świadczenia Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Jeżeli chodzi o organ zusu, no to jest okres pięciu lat od momentu, kiedy od tego świadczenia powinny być odprowadzone składki na ubezpieczenie społeczne. Dziękuję Państwu za poświęcony czas i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych pigułek wiedzy z Expert for You.